Dzień dobry, witam Was serdecznie u Amatora w kuchni. Słuchajcie, dzisiaj będzie prosta, sycąca, na zimne dni taka zupa, zupa meksykańska. A co nam do tego będzie potrzebne? No to już Wam za chwilę pokażę. A tych składników jest naprawdę niedużo. Więc co, zaczynamy. Proszę bardzo, oto nasze główne składniki, z których przyrządzimy nasze dzisiejsze danie, zupę meksykańską. Słuchajcie, tutaj mięso mielone. Z mięsa mielonego oczywiście będzie kilogram mięsa mielonego, papryka żółta, czerwona, cebula, kukurydza. Kukurydza z puszki, tutaj mamy jedną puszkę kukurydzy, kukurydza, yy, przepraszam, fasola czerwona i fasola biała. Dwa koncentraty, nie wiem ile wykorzystam, albo jeden, albo dwa. Zastanowimy się, jak to będzie wszystko wyglądało. Z przypraw, słuchajcie, co mamy? Paprykę ostrą mieloną, paprykę słodką mieloną. Tutaj mamy liścia laurowego, ziele angielskie, czosnek, słuchajcie, wykorzystam czosnek granulowany, no i pieprz. No i to wszystko, słuchajcie. Od czego zacznę? Zacznę od przysmażenia mięsa mielonego z cebulą i dodam do tego czosnku. Do naszego rondla dodam odrobinę oleju i za chwilę wrzucę nasze mięso mielone z cebulą. Mięso mielone, czosnek, dodam od razu dwa liście laurowe i trzy kulki ziela angielskiego i naszą cebulę. Tutaj pokroiłem ją w taką grubszą kostkę. No i niech to się wszystko razem teraz podsmaży. Mięso mielone, jak widzicie, fajnie już się przysmażyło, ale teraz co zrobię? Dodam łyżeczkę papryki słodkiej, mielonej, tak do smaku. Proszę, nawet dwie. Damy dwie łyżeczki papryki słodkiej i dam płaską łyżeczkę papryki ostrej. Co dalej? Odrobina pieprzu jeszcze.
I to wszystko pomieszam. Potem oczywiście jeszcze będziemy wszystko fajnie doprawiać. Dodamy teraz jeszcze na tym etapie trochę soli. Tak też około, no tutaj nie mogę Wam powiedzieć ile, ale dajmy, przypuśćmy, łyżeczkę na kilo, na kilogram mięsa mielonego, ale ja wolę tam dać mniej i później to doprawić, aniżeli przesolić. Dobrze, teraz zajmiemy się naszą papryką. Papryki czyścimy z gniazd nasiennych. Proszę bardzo, bardzo szybko. Umyję je i pokroję w kostkę. Proszę bardzo. Papryka gotowa, a my teraz się zajmiemy naszą y, fasolą czerwoną. Ja też dodam fasolę białą. Opłuczemy to. Mięso mielone przeciepnąłem do garnka. Słuchajcie, i teraz co? Papryka, znaczy papryka, fasola biała i czerwona yy, przepłukana. Yy, czy będziecie chcieli dać yy, po puszce, czy też inne proporcje, to wszystko zależy od Was. Ja tutaj dam, tak mi się wydaje, pół na pół, bo dzieci oczywiście na pewno to będą wybierać. Jeśli będzie mi mało, no to w każdej chwili mogę mm, dorzucić. I co dam teraz? Teraz dam naszą paprykę. Ok. No, jak widzicie, dosyć to wszystko będzie gęste. No i teraz wszystko zależy od Was, ile chcecie zupy. Ja zaleję tutaj na razie półtora litra wody. Sprawdzimy, ile będzie. Mam dosyć duży garnek.
I jeszcze sądzę, że litr doleję, czyli ja użyję dwa i pół litra wody na to wszystko, co tu mam. No i w tej chwili to załączę i niech się to na wolnym ogniu gotuje jeszcze, aż wszystko będzie miękkie. Proszę bardzo, słuchajcie, jakiś problem miałem z nagraniem wideo i słuchajcie, co zrobiłem. Dorzuciłem cały słoiczek koncentratu pomidorowego dwieście gram oraz dorzuciłem, tak jak widzicie, kukurydzę. Kukurydzę, proszę bardzo, kukurydza. Wcześniej tego nie zrobiłem. No i tak się to prezentuje elegancko, dosyć gęsta. Słuchajcie, wody nie dolewam, bo ta zawartość mi wzrosła jeszcze, więc sądzę, że będzie w zupełności dobre. Także przepraszam za problem mały, ale już jest wszystko ok. Dodałem kukurydzę i słoik koncentratu pomidorowego. Teraz to skosztuję. No, powiem Wam, rewelacja. Czuć aromat pomidorów, więc zostawiam to o jednym słoiczku dwieście gram koncentratu pomidorowego. I niech to się teraz wszystko gotuje na wolnym ogniu, a pod koniec jeszcze to doprawimy. Jeśli lubicie gęstszą tą zupę, ona już tak jest gęsta, ale wodnista jak dla mnie, to proponuję, nie musicie, proponuję sobie użyć zaczepki, mąka, woda. Proszę bardzo. Mąka, zim, mąka <laughs> pszenna i zimna woda, odrobinę rozmieszajcie i delikatnie ją, tą zupę możecie zaczepać, tak żeby była trochę gęstsza. Ja lubię po prostu taki krem. Nie lubię wodnistej zupy. Zaraz sprawdzimy, czy nam wystarczy. Dosłownie troszeczkę wlałem. Nie za dużo, ale już zmieniła się konsystencja i mnie to odpowiada. Dosłownie ile tutaj miałem? Niecałą ćwierć kubka zimnej wody i dwie łyżki mąki. Wszystkiego nie wlewam, bo będziecie sobie dozować tą zaczepkę. Jeśli stwierdzicie, że będzie zupa ok, no to wystarczy. I gotujemy dalej.
No, przyszedł czas, słuchajcie, aby tą zupę skosztować. Ona już jest bardzo dobra. Skosztujemy. Ale czegoś, czegoś mi tu brakuje. Słuchajcie, nie powiedziałem wcześniej, ale oregano. Oregano, tak. Z łyżeczkę oregano i co jeszcze? I majeranku. Tego mi tutaj brakuje. Też gdzieś łyżeczka majeranku. Proszę bardzo. I teraz będzie wszystko tak jak należy. To teraz zyska <clears throat> smaku i będzie rewelacyjna zupa meksykańska. A słuchajcie, na sam koniec ja sobie do talerza pokroję świeżej pietruszki. A co do tego jeszcze dam jako dodatek, to zobaczycie za chwil kilka. Doprawimy jeszcze, słuchajcie, to. No, teraz nabrało to aromatu dzięki oregano i majerankowi. Odrobinę jeszcze dosolę i zupa pierwsza klasa, zupa meksykańska. Pychota. No i proszę bardzo, nasza zupa meksykańska gotowa. A tutaj mamy grzanki takie czosnkowe. Do tego zobaczcie, pyszna zupa, pożywna, gęsta, kukurydza, fasola, papryka, no i mięso mielone. No przepyszna, elegancko się prezentuje. No to co? Wystarczy teraz zjeść i delektować się smakiem zupy meksykańskiej. Ala amator w kuchni. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.